Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kwasji i witam Was na kolejnym odcinku z serii Od spawacza do oracza razem z Blekiem.
Siema, siema.
A w dzisiejszym odcinku jedziemy na pole numer 17 i jak widzicie, mój Ursusik 1614 jest podpięty do siewnika razem z, może nie wiem, talerzówką. <laughs> Sorry za trochę lamienie dzisiaj, ale jakoś tak wyszło, więc zapraszam do oglądania.
<laughs> Boże, nie wiem, <laughs> Kwasji.
Oj tam.
Się nie przygotowałeś.
Się nie przygotowałem, a mój przyjaciel Bleku dzisiaj mi pomoże i weźmie, zaorze mi pole 52, <clears throat> bo ja niestety się ze wszystkim nie wyrobię. No i sąsiad już prawie wszystko poobsiewał, mi tylko zostało jeszcze obsiewanie. No i lecimy z kolejnym sezonem.
Lecimy z koksem. <laughs>
<laughs> Ty Bleku, ty koks.
Tak.
O, widzę, że już swój Deutz-Fahr zapięty w pług. Zaraz zaczyna.
Tylko tak, żebym ja ci tu pola nie dotworzył.
Nie, no to wyłącz tworzenie pól.
Właśnie. Patrzyłem, czy jest.
No mam nadzieję, że wyłączyłeś. <laughs> Przyjacielu mój drogi. No i tak.
A tu żaby słychać.
No fajnie z tego stawu tak słychać jest. No i kochani, jak widzicie, bardzo się cieszę, że seria Od spawacza do oracza Wielki Powrót Kwasjego się przyjął mega. Widzę bardzo nowych 7 subskrybentów, więc wielkie dzięki i zapraszam do oglądania i do wspólnej zabawy.
O, tak. Tu, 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 tu.
Ty, sąsiad, widziałeś jakiś nowy sąsiad się chyba wprowadza na wieś.
Mówisz?
No bo nowy budynek jakiś ten. Murują tutaj. Niedaleko. Mówię, o cię kurczę.
Kto wie, może kto nowy się wprowadza, nie wiem.
No może ten. Józek coś mówił, że ten ma się do nas na wieś sprowadzić.
No to widzisz. Mnie przez dłuższy czas nie było.
No ja też za bardzo nie byłem ostatnio. I tak kurde wychodzi, że...
W delegacji byłem.
I mi nie było, ale dobrze. Niech się wprowadza.
A ja teraz sprawdzam, czy nie będę lamił, ale nie powinienem. No i teraz nie wiem, czy to będzie siane, czy to nie jest siane. Bo kultywator chodzi. Poczekaj. Zobaczymy, czy będzie zboże ubywać. Jak nie będzie, to znaczy, że coś lamie.
Ja nie wiem, nie wiem.
No i coś lamie, bo mi siewnik nie działa. <laughs> Fajnie, bo ciekawe, czy po oranym... Ty, no przejadę tym kultywatorem, no to siewnik powinien normalnie działać. Nie, no siewnik jest załączony, no to kurde, co jest, kurka, piórko grane. A Jezu. No jest włączony siewnik, no to...
A tak ci kwasji powiem, że tak będąc absolwentem, to się czuję lepiej niż jak byłem normalnie uczniem.
Hehehe.
Tak niby to nic takiego, nie? Bo się już nie jedną szkołę kończyło. Bo i podstawówkę, i gimnazjum, więc nic takiego, a jednak.
A jednak coś. Ty, no kurde. Myślałem, że to będzie lepiej chodziło, a tu dupnie. Ciekawe, pojadę na inne pole, zobaczymy, czy się uda. Aj, ale zlamiłem, ja pierdzielę. I nie wiem dlaczego właśnie tak wyszło.
Nie prze...
Porąbanie. Ty, normalnie, kurde, kultywator, pierwszy, wiesz, kultywator szedł, później szedł ten... Ups! Małe zderzonko. No i kurde, nie wiem. Przepraszam za to lamienie.
<laughs> A czym żeby była nasza seria bez wpadek, kwasji?
No, bez lamienia. Przejadę tu. O, zalamiłem całkiem. Kurde, no na wpłot wjechałem, no ja pierdzielę, no co za... Co za łepetyna, kurde, co ja robię? Co ja tutaj robię?
Ten tytuł.
Uhu, co ty tutaj robisz? Uhu. No Jezu, ja to jestem zarąbisty.
A powiem ci, kwasji, że nazwa serii niby to co już była, ale Wielki Powrót Kwasiego, czyli coś nowego jednak. To nie...
Nowe przygody lamienia. <laughs> Dobra, jadę, zobaczę. Może sąsiad się nie pogniewa, jak mu przez podwórko przejadę.
No nie, a jedź pan, jedź.
Abym się tylko w bramę zmieścił. Ty, Halina, spierdzielaj z drogi. Nie chciałem Halinę przejechać, to przejechałem bramę.
Otóż to, żebyś się w bramie nie zmieścił.
Ja powinienem się w bramę ładnie zmieścić, ale wiesz. Ale cyk, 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 cyk. Ale pięknie wszedł. No, w bramę ładnie weszło. I gitara, no to teraz jedziemy zobaczyć na inne pole. Bo jak tu nie zadziała, to się wpienie.
Obstawiam, że to niekoniecznie chodzi o pole, tam bardziej ze sprzętem może coś nie tak.
No też mi się właśnie wydaje, że może być coś nie tak ze sprzętem. I się wpienie, kurczę, i to ostro się wpienie, jak to. Jak tu nie pyknie na tym polu, to o, będzie masakra.
To prędzej o sprzęt chodzi kwasy, niekoniecznie wiesz.
Ale kurde, no mogłem sprawdzić przed odcinkiem. A ja mówię, będzie dobrze. I co? I takiego wała.
Kto by patrzył wcześniej, nie?
No, teraz będę wiedział, że mam to sprawdzać wcześniej. Ale teraz się okaże.
Jakieś nowe machiny trzeba patrzeć jednak wcześniej.
No, zgadza się, Bleku.
Bo to jednak nic nie wiadomo.
Się okaże na tym polu. Ty, no kurna jego mać, no nic nie działa. Poczekaj, jak podniosę sam ten.
A włączyłeś siewnik?
No mam włączony, ty, jak puszczam normalnie ten. Ściągam ten kultywator, co nie? To siewnik mi normalnie idzie. Ty, i normalnie mi sieje po oranym. <laughs> Ale kurde.
Ja to wiedziałem od razu, ale ci nie chciałem psuć zabawy.
Że co, że nie chciałeś mi psuć zabawy?
No, z tym połączeniem, z tą broną aktywną ci już nie chciałem psuć zabawy, to się nie odzywałem.
No to ty kurde gałganie jeden. Nie mogłeś powiedzieć, że...
Znaczy ja już to wiedziałem przed odcinkiem.
No byś powiedział przed odcinkiem, to ja bym kurde tutaj nie bawił się z tą broną. Ale że kurde sieje mi po oranym? Aż dziwne.
Nie wiedziałem, że ty masz ten, że spinane ze siewnikiem.
No ja mam spiętość z siewnikiem, ale to...
Aż dziwne, że tak nie działa. Aj Jezuniu, co za fake.
Ale co prawda, to prawda. Coś jest jednak nie tak, że nie działa razem.
No właśnie o to chodzi, trzeba, wiesz, muszę to rozłączyć, odstawić ten cholerny. Sprzedam to w diabły, bo mi to niepotrzebne.
No i dobrze, sprzedaj, sprzedaj.
Cholerne. Dobra, od razu na sklep, na garaż. Od razu tego się pozbyć dziadostwa, bo to patałajstwo tylko. Jep, nie ma, dziękuję, do widzenia. Pozamiatane.
No i dobrze.
Cholerstwo. Będzie mnie to wkurzać. Nie wiem dlaczego. A ja myślałem, że tak będzie pięknie. Jezuniu.
Jednak.
A tu jednak takiego wała.
Miało być tak pięknie, nie?
No, a miało być tak pięknie. A wyszło jak zwykle.
No, no to się już nic nie poradzi.
No, już taki mały fake.
No ja tu powoli na tym poletku u ciebie sobie oram.
No i gitara. No, a bez tego idzie ładnie, pięknie. Dobra, kochani, przepraszam was, że to nie po kultywacji, tylko od razu po oranym to robię. No, ale wyszło jak wyszło.
Jezu, jak miałbyś to jeszcze kultywować, to nie wiem, kiedy byś ty to obsiał wszystko. <laughs> Ja ziemniaki będę zbierał, a ty będziesz się dopiero.
No, pewnie tak będzie, a jeszcze ci obiecałem, że ci pomogę przy ziemniokach.
Nie, spokojnie obsiejemy. Najwyżej pomogę ci z siewami.
No ale Bleko, aż tak, żeby aż taki fake wyszedł z tą broną, mówię, o nie, kurde.
Zemścisz się.
Tak jakby, wiesz, tak jakby ta brona nie ten, za wysoko, by było za wysoko opuszczone.
Jakby za głęboko schodziła i by siewnik.
Siewnik podnosiło do góry, jakby, wiesz, wysiew nie łączył się z ziemią.
No.
No i kochani, przepraszam was za te fejki, ale no niestety. Widzicie, każdemu się zdarza.
<laughs> Wielki powrót Kwasiego, myślnik wielkie wpadki.
No.
No i dobrze, tak, coś się musi dziać. A ja to ja miałem na początku z tą sadzarką.
No. Też myślałem, że to inaczej wyjdzie, a to wyszło jak wyszło.
Widzisz, ja na stolarkę miałem inne ambicje, a wyszło, że musiałem wypożyczać.
No. No i dobra tam. Muszę tam jeden pasek poprawić, bo miejscami mi podskakiwał, wiesz, bo chciałem sprawdzić na tym. Tu sobie, jak widzicie, kochani, nawiozłem trochę ziemi, ale muszę ją trochę jeszcze ugnieść, bo troszeczkę górka wyszła, ale już jest lepiej niż było. Nie ma takiej stromizny. Sąsiad to u ciebie, wiesz, koło gospodarki, tak.
Wiem, wiem. Będzie trzeba udeptać.
No, wziąć walca i uwalcować w przyszłym sezonie. No i tak to.
Dowieźć tam ziemi na dołek, nie wiem, coś.
No musiałem dowieźć ziemię, bo widziałeś, jaki był, kurde, uskok. Dobra, kochani, widzicie, że będę jechał teraz posianym, bo muszę po prostu te pasy, co zostały, poprawić. Ale to...
Nic takiego. Nie ma się tym co przejmować.
No wiesz, ale trochę realizmu trzeba.
A no ja.
Ale mówię, trochę źle to zrobiłem, bo nie łapie mi siewnik. Muszę, wiesz, spróbować trochę boczkiem to złapać. Może się uda wtedy. A w przyszłym sezonie poprawimy to.
No tak samo w tym sezonie kilka antyrealistycznych motywów wziąłem, więc...
No a zobacz, a w poprzek kurde łapie.
No tu widzisz.
Łajzostwo.
No z siewnikiem to jeszcze nie problem, bo wiesz, rogala zakręcisz na polu, a z kombajnem co później?
No, a wiesz, a widziałeś, jak mnie pionowało kombajnem.
Jak tam kombajnem rogala wywinąć?
No, a u ciebie na tym jednym polu to ciężko.
Będzie trzeba od sąsiadów poodkupywać.
No.
Więc wiesz.
Dobra, jako tako połatane. Będzie trochę nierealistycznie, więc przepraszam was bardzo. No ale jak się udało, tak się udało.
No, grunt, że się udało, nie?
No, zgadza się. Będzie nazwa odcinka mam Wpadka z broną aktywną.
<laughs> O.
Nie clickbait. <laughs>
Clickbait.
Co najważniejsze, nie?
Tak jak teraz, kurde, te clickbaity o Frizie i jego ekipie.
No nie wiem nawet.
No, że podobnież jedynie z tego wszystkiego nie jest clickbaitem to, że Mixer z Martą się rozeszli.
O kurde, rozeszli się.
No podobnież tak.
No szkoda. Czekaj. Trąba z tą swoją jest.
Trąba ze swoją jest, Freeze z Weroniką też jest.
Też.
Łuki z Kaśką też jest.
A reszty to nie.
No Patec nie ma nikogo.
Patec nie ma.
Ale widać, że Patec to się do tej całej Moniki, czy jakoś jej tam zaleca.
Strzeż do niej, nie?
No. Ten, jak ja to mówię, strzela cholewki.
<laughs> Wyciąga coś tam do niej. No i dobrze.
No.
Kto wie, może w końcu coś ich tam połączy.
Może. Ale dobrze, wiesz, z jednej strony podoba mi się to zachowanie, że wiesz, zrobili, wiesz, no dość nieźle, no ta ekipa, no to wiesz. Ale nie było czegoś takiej gówno burzy, że wiesz, że się rozstali i tak dalej.
Nie, znaczy wiesz, to...
Nie, spokojnie ci tak po normalnemu się rozstali.
Ten, Marta i Mikser zerwali ze sobą. Czy Murcik zdradził Miksera? <laughs> Jezu.
No to ludzie już, wiesz, wymyślają, wiesz, gówno burze robią.
Dali.
Ludziom już wali na dekiel.
Zazdrość, przyjacielu, zazdrość.
Oczywiście, a wiesz, a niektórzy chcą się na tym wybić na YouTubie, na tak zwanych dramach.
No jak?
Wiesz co mi najbardziej się nie podobało, jak się zachowali ze sobą i Samu, i ta jego, wiesz. To mi się nie podobało. Bo wiesz, taką zrobienie gówno burzy.
Czekaj. Jezu, ona... Ukrainka na nim... Nie wiem, jak ona się nazywa, jak na nią mówili.
Nie wiem, ale wiesz. Dla mnie to takie zrobienie gówno burzy, żeby wiesz, więcej wyświetleń, więcej wszystkiego zrobić.
A teraz jest tą swoją... Zresztą na filmach się wydaje bardzo fajną osobą ta jego.
Tylko nagrywają razem.
Zgadza się. Ło. No z tą wtedy co był, to też nagrywali razem. Z tego co wiem.
No tak, nie wyszło, a z tą już są długo, nie? I wychodzi, no, nie wychodzi.
No.
No i spoko.
Tylko tu jest trochę, no nie osądzam nikogo, nie wiesz, żeby ten. Ale też trochę takie dziwne zachowanie. Mieć, wiesz, mieć wspólne dziecko i wiesz, jakoś się w miarę nie dogadać. Tylko taką gównoburzę zrobić.
No, znaczy, ja powiem ci, że nie wiem, nie pamiętam, o co tam chodziło.
Ja też nie pamiętam dokładnie, ale to dla mnie to jest chore. To tak samo w Bleku, jakbyśmy my zrobili dramę, że się pokłóciliśmy, że nawyzywaliśmy sobie i od takich niewakich i spier.
Po co coś takiego? No i
To jest tylko dlatego, żeby zrobić oglądalność. Z jednej strony.
YouTube już wyrósł troszkę z tego, wiesz?
No mam nadzieję, bo powiem ci szczerze, że tacy dramerzy jak niektóre osoby, wiemy większość kto, to dla mnie to jest chore, to jest patologia.
A nie, ja mam wrażenie, jakoś mam wrażenie, że YouTube wyrósł troszkę z tych dram, wiesz?
No to może, bo najwięcej tych kanałów się nawybijało na dramach.
Było ich dużo, przecież są kanały, które zaczęły od drama, teraz są, wiesz, od śledzenia dram na YouTube, a teraz są wielkimi kanałami.
No, a nie ukrywajmy, a ten. A tak naprawdę może mnie teraz YouTube znienawidzi, i większość youtuberów, że a weźmy ten, Mafia Solec i Miki.
Nie wiem, nie śledziłem akurat tego.
No, że tam coś się złapali, że tam wiesz, też dokładnie nie wiem, nie chcę, wiesz, mówić źle, ale też mi się właśnie tak, to też taka, kurde, po co taka drama? To po...
No, tak troszkę z bliższego mi podwórka, z osób, które znam osobiście. Przecież Ewo z Urbanem tak samo się coś tam pogryźli.
No.
Ale z tego nie było wielkiej dramy, bynajmniej o moje uszy się nic nie obiło jakiejś większej dramy z tego.
O moje też nie. Dobra, dojedziemy do gospodarki i będziemy kończyć dzisiejszy odcineczek.
Mi się podoba zachowanie Saszy, bo tam ludzie podsycają dramę, to co kiedyś z Buddą mieli sobie, nie?
A no, było.
No i nawet Sasza ostatnio wrzucił, żeby ludzie przestali jakoś pisać do niego ha ha ha, ha Buddzie rozbili super i tak dalej, nie?
Bo to jest takie, wiesz, z jednej strony Sasza, Sasza super, nie?
No.
A jak coś się tamtemu stanie, coś złego, to zaraz wiesz.
Zaraz będzie na Saszę.
Nie, i zaraz do Saszy piszą na Instagramie i nie na Instagramie, haha, będzie samochód rozbili, nie? I się Sasza...
No.
Ciekawe, czy by tak samo pójdą do Buddy, jakby jemu się GTR rozbił. Jakby mu się GTR rozbił, nie?
Właśnie o to chodzi. Dobra, kochani, i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Do zobaczenia, cześć!
Na razie!